Zaczynać mecz pierwszej kolejki, mecz numer 1. Moi drodzy, ale pozwólcie, że Czarni Radom z jedynką, Adam Bajer. Z czwórką, Siódemka, Anna Grą Saltis. Dziewiątką Dejan Vincic. 20 Wojtek Włodarczyk. 21 Karol Burtyn.
To bardzo rwany mecz, niestabilna gra obydwu drużyn. Pierwsza bardzo dobra gra naszej drużyny, bardzo dobra, agresywna, pewna siebie. W dwóch następnych nagle zupełnie inne oblicze drużyny. Dużo, bardzo bałaganu na boisku, co mnie zaskakuje bardzo. Przede wszystkim dużo oddanych własnych błędów. I największy pozytyw tego meczu z mojej perspektywy czwarty set. Po dwóch bardzo złych setach, po tym jak drużyna przeciwnika zdobywa już punkt, zdobywa przewagę mentalną, nasza drużyna zaczyna w czwartym secie grać agresywniej i walczyć, jakby nic się nie stało. Myślę, że to jest największy plus tego spotkania. I piąty set, no powtórzę się, bo już mówiłem przed chwilą do wywiadu innego. Mam nieodparte wrażenie, że niestety nie Olsztyn wygrał ten piąty set, tylko my im daliśmy wygrać. I to mnie bardzo boli. To jest bardzo dobry materiał do analizy i do przeanalizowania dla nas i przede wszystkim pokazania zawodnikom, że w takim momencie warto czasami pewne rzeczy zrobić inaczej, mniej ryzykownie i dać szansę przeciwnikowi się pomylić. My niestety tej szansy nie daliśmy. No ale cóż, przegraliśmy, czasu się nie cofnie, porażka uczy, tak? Więc musimy jak najszybciej wyciągnąć błędy i już następny mecz w środę, na szczęście mamy możliwość rehabilitacji, zagrać inaczej, mądrzej.
Więc co, nie rozpatrywałbym tego w kwestiach sukcesu albo porażki. Znaczy fajny krok wykonany u siebie, wygrać na tą inaugurację z trudnym przeciwnikiem. Radom nie jest łatwą drużyną.
Ciekawy zbudowany zespół, wielu doświadczonych zawodników, a u nas było widać od początku, że graliśmy pod jakąś tam swoją narzuconą samym przez siebie presji. Pod presją narzuconą <laughs> samym przez... Dobra, nieważne. Sami sobie narzuciliśmy presję, pod którą graliśmy. I to był problem nasz. Szczęście sobie z tym poradziliśmy, udało nam się wygrać to spotkanie 3-2. Myślę, że z pojedynczych jakichś tam rzeczy, nad którymi pracowaliśmy w całych przygotowaniach, możemy być bardzo zadowoleni.
Myślę, że tak. Na pewno zgodzę się z trenerem, że to był bardzo szarpany, rwany mecz z naszej strony. Pierwszy set super, bardzo dobrze weszliśmy. Potem nagle dwa odmienne sety, jakbyśmy się uspokoili za bardzo, popełniliśmy dużo błędów, które drużyna z Olsztyna wykorzystała, tak, i odwróciła, i prowadzili 2-1. Potem na szczęście udało nam się, myślę, że co też jest ważne, że udało nam się wrócić do tego meczu, do tej tiebreaka, bo myślę, że to może nam pomóc w przyszłości. A w tiebreaku no, staraliśmy się, walczyliśmy, ale drużyna z Olsztyna była lepsza, te dwa punkty i oni myślę, że zasłużenie te dwa punkty po dzisiejszym meczu mogą sobie dopisać.
Myślę, że gdyby nie ja, to mecz by się zakończył 3-0, bo muszę przyznać, że fatalny set ten pierwszy w moim wykonaniu. Zabrakło dosłownie 2-3 punktów z mojej strony i moglibyśmy dzisiaj skończyć ten mecz godzinę wcześniej z wynikiem 3-0, ale jeżeli się nie wygrywa 3-0, to trzeba szanować zwycięstwo 3-2, bo potem mecz mógł się różnie ułożyć. Radom dzisiaj naprawdę wysoko postawił poprzeczkę i ciężko było wyszarpać to zwycięstwo. No zdecydowanie te sety takie nielogiczne. Jeden wygrany do 17 dla Olsztyna, drugi przegrany do 15. Nie pamiętam dokładnie już w jakiej kolejności, ale tak jak powiedziałeś, no szarpane sety i nie najlepszy poziom. Jeżeli o mnie chodzi, no to muszę powiedzieć, że to ciężki taki emocjonalnie dla mnie mecz. W zasadzie to pierwsze takie doświadczenie w mojej przygodzie ze sportem, żeby grać przeciwko drużynie, w której się spędziło tyle czasu, przeciwko takiej ilości znajomych, przyjaciół. Więc dzisiaj naprawdę dużo jakby tak mentalnie kosztował mnie ten mecz i nie najlepiej się w nim zaprezentowałem.